Cześć, witam na kanale Niezdecydowanego Multihobbysty. To jest kolejny odcinek świątecznego kalendarza adwentowego. Dzisiaj dwudziesty, niedzielka. Jak kto woli, niektórzy odpoczywają, niektórzy idą do pracy, ale zdecydowana mniejszość. Ja na szczęście nie. Dobra, lecimy. dwudziesty. No nie, no nie, nie. Tak mało pól już zostało, a jeszcze ani jednej gwiazdy nie było. Co to ma być w czterech zdrapkach? cztery razy dwadzieścia, osiemdziesiąt, no. I nic. Pusto. Pusto. O, ciuchcia. Znaczy, chciałbym ciuchcię. Chociaż taką, taką modelarską ciuchcię, one są drogie. Nie takie dla dzieci, tylko takie modelarskie. Kiedyś, kiedyś nawet myślałem, żeby sobie taki, nawet taką miałem kiedyś, tylko że bez torów. A to jednak jest trochę zabawy, żeby to podłączyć i żeby to jeździło. I drogie są. Ja ciuchcię, którą miałem taką modelarską, to sto złotych sam pociąg kosztował. No i dobra. Trzy zdrapki za nami puste. No już widzę, że to nie będzie, kurczę. Znowu bęben. Był już bęben. Albo wczoraj był, albo dzisiaj, nie pamiętam. No niestety. Szkoda bardzo. Mhm. Tutaj taki kawałek gwiazdki jest. Nie wiem, jak to się zrobiło. Widzicie? Tu. No. Hmm. Nie wiem, bo nigdzie indziej nie ma czegoś takiego. Dziwne. No, taka w sumie... No. Taka zagadka, kurczę. Bo to, to jest ewidentnie wydrukowane. Kawałek gwiazdki. No dobra. Dzięki wielkie za oglądanie. A nie, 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 nie. <laughs> Jeszcze słodkie święta. Wczoraj wygraliśmy dwa złote. Co dzisiaj? pięć, trzydzieści, dwa tysiące, dziesięć i, i jeden. I wszystkie są inne, czyli tutaj już nawet mogę nie zdrapywać, ale zobaczymy. No to było dwa tysiące. Także teraz dzięki wielkie za oglądanie. Dzisiaj niestety znowu nic. Jeszcze mamy parę pól do końca. Także mam nadzieję, że coś wygramy. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia jutro. Cześć!